Szkoła Polska imienia siódmej Eskadry Kościuszkowskiej, jedna z najstarszych takich placówek w Stanach Zjednoczonych, obchodzi swoje półwiecze. Uroczystości jubileuszowe były okazją do wspomnień i uhonorowania najbardziej zasłużonych nauczycieli.
Działamy tutaj w zakresie oddziału dziecięcego, szkoły podstawowej, ośmioklasowej, liceum ogólnokształcącego czteroletniego. I myślę, że to jest rozbudowana oferta, ciekawa oferta, dająca taką ciągłość nauki.
Świętujemy wkład tej placówki oświatowej w kształtowanie młodego pokolenia Polonii amerykańskiej. Jest to miejsce, gdzie młodzież polonijna, właściwie już takie drugie, trzecie pokolenia Polaków, mogą pobierać profesjonalną naukę języka polskiego i wiedzy o Polsce.
My uczymy kultury, my uczymy tradycji, historii. Także wpajamy tym naszym dzieciom to, czego e, tak naprawdę nie nauczy ich amerykańska szkoła. I myślę, że jeżeli rodzinom zależy na tym, aby te dzieci kultywowały tradycje, to to jest właśnie miejsce dla nich.
W szkołach tych polonijnych tak naprawdę jedną z najistotniejszych rzeczy jest to, w jaki sposób rodzice chcą, żeby dzieci się kształciły. To wysiłki szkoły z jednej strony, ale determinacja rodziców z drugiej. A szkoła ma już pięćdziesiąt lat.
W tym roku em, ogłosiliśmy konkurs Kapsuła Czasu, a więc za- zamknęliśmy e, część e, dużej historii w takim kapsule, która ma przetrwać następne pięćdziesiąt lat. Także głęboko w to wierzymy, mamy nadzieję, że przetrwamy jako Szkoła Polska.